Żołnierze O N Z w Somalii na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku powinni strzec pokoju i żywić głodnych. Pomoc humanitarna nie przerwała jednak brutalnej wojny domowej. Prezydent Clinton, zniecierpliwiony anarchią i bezsilnością błękitnych hełmów, pozwolił amerykańskim oddziałom walczyć. Na efekty takiego rozkazu nie trzeba było długo czekać. Dramat z trzeciego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w Mogadiszu to tylko drobny epizod w historii U S A. Dla tych, którzy tam walczyli, to najbardziej znacząca chwila w życiu. Na zakurzonych ulicach zapomnianego przez świat miasta stoczyli walkę o przetrwanie. Mark Bowden w nowatorski sposób przedstawił, jak pozornie prosta misja sił specjalnych zamieniła się w osiemnaście godzin w piekle. Wspomnienia weteranów odzwierciedlają realia walki, osobiste doświadczenia i emocje. Armia amerykańska od czasu starć na ulicach Hue w Wietnamie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku nie stoczyła tak zaciętej walki w mieście. Skutki tej akcji zaszokowały amerykańską opinię publiczną. Fascynująca książka, oryginalna, przenikliwa i znakomita w czytaniu.